Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym informatorze militarnym. Miło mi Was powitać. Natomiast dzisiaj wieczór sobotni, nie piątkowy, ale sobotni. No, Maćka nie ma dzisiaj, więc zostałem sam, <laughs> żeby nie było. Przygotowaliśmy materiały wspólnie, natomiast no, życie zweryfikowało troszeczkę. Natomiast witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko gra i buczy. Mam nadzieję, że głos jest, obraz jest, nie ma co narzekać. Natomiast przygotowane dzisiaj mamy troszeczkę materiałów. Dajcie znać, czy wszystko gra. Witam Tomasza Herciu. Witajcie bardzo serdecznie. Dajcie tylko znać, czy wszystko gra i startujemy. Mam wrażenie, że chyba zaskoczeni jesteście, że w ogóle dzisiaj coś nagrywamy. Słuchajcie, aby nie było, pierwsza informacja, jaka się pojawiła kilka dni temu, dosłownie chyba 3 dni temu, bo dokładnie 11 grudnia, a mamy 13, czyli nawet 2 dni temu. Słuchajcie, 11 grudnia 2025 roku Agencja Uzbrojenia podpisała z firmą WB Electronics, wchodzącą w skład grupy WB, umowę wykonawczą na dostawę kilkudziesięciu zestawów amunicji krążącej Warmate. Łącznie ma to być 360 płatowców z niezbędnym wyposażeniem, które trafi do Wojska Polskiego jeszcze w tym roku, słuchajcie, czyli mają niecały miesiąc. Nie wierzę w to, żeby nie wiedzieli, że trzeba będzie. No ale słuchajcie, materiał oczywiście znajdziecie na portalu obronnym. Materiał przygotowany przez redaktora Juliusza Sabaka. No i słuchajcie, no co tu możemy mówić? 360 sztuk, jak każdego dnia na Ukrainę idą tysiące dronów. No to słuchajcie, no nie wiem jak wy, ale ja mam mieszane troszeczkę odczucia. Witajcie bardzo serdecznie. No bo my tak naprawdę potrzebujemy tego trochę więcej. No, co prawda armia wzmacnia swoje możliwości, jeżeli chodzi o drony, natomiast ilość tych dronów nie poraża, powiem tak, nie poraża ta ilość dronów. 360 sztuk w tym roku, czyli w ciągu niecałego miesiąca inteligentnych systemów, no okej, jest dobrze. Natomiast Sam przedmiot tego kontraktu, czyli dostawa 36 zestawów amunicji krążącej Warmate, z których każdy składa się z 10 platform bojowych, głowic oraz przenośnej wyrzutni wraz z systemem kierowania naprowadzania, oznacza to, że do końca 2025 roku do polskiej armii trafi, tak powiedziałem, 360 sztuk. No i wartość tej umowy to 100 milionów złotych. No, jak to podzielimy, to ile wyjdzie za sztukę? Ciekaw jestem. Jak komuś się chce policzyć, to bardzo proszę. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie. Jeżeli komuś się chce liczyć, to niech przeliczy. 360 sztuk i 100 milionów złotych brutto. Natomiast cała umowa ramowa, na podstawie której zawarto umowę wykonawczą obejmującą dostawy do 2035 roku, mówi o liczbie 900 zestawów, czyli niemal 10 tysięcy inteligentnych systemów kierowania do rażenia celów tutaj amunicją precyzyjną, czy krążącą. Słuchajcie, no fajnie, że idziemy w tym kierunku, natomiast dla mnie troszeczkę mało, powiem szczerze, mało, mogłoby być więcej zdecydowanie, no ale małymi kroczkami, małymi kroczkami dojdziemy do celu, prawda? No ładnie to wygląda, zbiera sobie pewne pochwały, natomiast zobaczymy. Dobrze, słuchajcie, przejdźmy do następnego tematu. A jaki to mamy następny temat? A tak, to co widzicie, no to jest F-35A Lightning 2. No i słuchajcie, no wszystko fajnie, ładnie, ale chyba Amerykanie znowu będą troszeczkę niezadowoleni, chociaż wyjaśnienia, jakie tutaj się pojawiły. Witaj Wolf, Kessel, Krzysztof, no jeju, wszyscy. Witaj Kasia. No ładnie was dzisiaj obrodziło, że tak powiem, tylko dlatego, że Maćka nie ma i na Maćka kanale tego dzisiaj nie ma, więc <laughs> a miało być. Natomiast życie pokazuje, że jednak potrafi zmienić. Słuchajcie, Szwajcaria ogłosiła, że zmniejsza zamówienia na amerykańskie myśliwce i podaje jasne dowody. Oczywiście materiał cały znajdziecie na Insider Polska Biznes. Tutaj oczywiście problem chodzi, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę, a dokładnie chodzi o to, że w 2021 roku, gdy podejmowano decyzję o zakupie 36 maszyn F-35A Lightning 2, ustalono, że budżet dla tej transakcji będzie wynosił 6 miliardów franków, czyli 7,540 miliarda dolarów. I na taką kwotę przekazano swoim obywatelom, którzy w 2020 roku na drodze referendum wyrazili zgodę na zakup samolotów za taką cenę, takiej ilości. Jednak, jak się okazało, kwota szacunkowa była błędnie oszacowana. No i okazało się, że Amerykanie powiedzieli, że za te pieniądze no 36 samolotów Lightning 2 F-35 no nie da się kupić. No więc słuchajcie, Szwajcarzy powiedzieli, że no nie, no my więcej kasy nie damy, więc no w tym wypadku mamy przeznaczone tyle, no i kupimy tyle, ile nam tutaj ta kasa pozwala, tak? No i okazuje się, że Amerykanie przyjęli to oczywiście, że tak powiem, do wiadomości. Natomiast wiemy, że armia szwajcarska od jakiegoś czasu ma ogromne problemy. Już pamiętam, gdzieś tam czytałem kiedyś artykuł na temat tego, że nawet społeczeństwo zaczęło robić, że tak powiem, larum, bo zawsze odbywały się jakieś pokazy lotnicze, a tu się okazało, że kilka lat, 2,21, 22, 23, nie ma żadnych pokazów, no i ludzie się zaczęli zastanawiać, co się dzieje. No okazało się, że są takie duże cięcia armii, że no nie ma pieniędzy nawet na pokazy lotnicze, które były zawsze atrakcją dla społeczeństwa i ludzie lubili takie imprezy, chodzili tłumnie na takie imprezy. No i okazało się, że nie ma pieniędzy, nie ma pokazów. No, armia jest całkiem biednie, biednie w armii. No i słuchajcie, okazało się, no dobra, wy, jak widzicie, referendum, mamy kasę, okazuje się, że jednak źle oszacowana kwota, nie kupimy 36, a mówi się, że armia szwajcarska według szacunków będzie potrzebowała od 55 do 70 nowoczesnych myśliwców, co może oznaczać dla nich dodatkowe zakupy w przyszłości. No ciekawie, prawda? Ciekawie. <laughs> Witek, te sami. No nie ma zniżki, prawdopodobnie nie ma zniżki. Podejrzewam, że takiej zniżki Amerykanie na święta nie dają. No tym bardziej Trump chyba raczej <laughs> nie da na święta takiej zniżki. No ale zawsze można zapytać, prawda? No zobaczymy. A my mamy chyba już ósmego husarza, jeżeli się nie mylę, który już w bazie szkoli polskich pilotów w Ameryce. A, tak. Słuchajcie, trzeci temat. O! Trzeci temat to jest bardzo ważny temat, bo powiązany z nami, a dokładnie z ofertą polskiego rządu, który w końcu powiedział, jak trzeba powiedzieć. Słuchajcie, powiedział kolegom z Ukrainy tak. Wiemy, że potrzebujecie naszych MiGów 29. No, mamy jeszcze, możemy wam je dać, bo kończą się tutaj rekursy na silniki i inne elementy, więc one i tak długo u nas już nie polatają. Natomiast w zamian potrzebujemy od was technologii rakietowej, dronowej, wymiany informacji. I ostatnio czytałem, że słuchajcie, no Ukraina powiedziała, nie ma problemu. Będziemy z wami współdziałać, damy wam to, co potrzebujecie.
No i teraz pytanie, dlaczego Ukraina potrzebuje tych MiGów 29? Słuchajcie, 20... A, policzyliście? 27, no, 277 tysięcy? No, nie, to chyba nie, chociaż, <laughs> a żeby było sprawiedliwie, Wolf, dziękuję. Słuchajcie, no bo na tym się szkolili. No, zgadza się Wolf. Dlaczego Ukraina potrzebuje migów? Migów potrzebuje dlatego, że po pierwsze szkolenie, jak powiedział Wolf, i logistyka. Armia ukraińska miała na wyposażeniu migi, ma też elementy do tych migów. Swego czasu nawet bodajże chyba silniki do tych migów robili. Mają możliwość, że tak powiem, pewnej naprawy. Trochę tych migów też dostali od nas już. Do tego migi zostały zintegrowane do uzbrojenia zachodniego. Potrafią przenosić zachodnie uzbrojenie. No i po pierwsze, i po drugie, piloci ukraińscy znają ten samolot. Nie muszą się długo szkolić, znają. No i tutaj jest cały ten pies pogrzebany tak naprawdę. Słuchajcie, dla nich każdy samolot jest na wagę złota, szczególnie nawet takie MiGi-29, które wykorzystując rakiety R-27, R-73 mogą swobodnie tutaj zestrzeliwać rakiety manewrujące, drony Shahed. No i mamy też przypadek, przynajmniej jeden, zestrzelenia małego bezzałogowca, tym był Orłan. Więc to jest dla Ukrainy bardzo ważne, tym bardziej, że jest to pierwsza propozycja polskiego rządu, który mówi, że damy wam, ale za coś. A dokładnie za to, co Ukraina bardzo mocno rozwija, ma ogromne doświadczenie, a my tego potrzebujemy na już. Czyli jeżeli chodzi o możliwości rakietowe i jeżeli chodzi o możliwości dronowe. Taktyka, zastosowanie i rozwój dronów. Słuchajcie, no jeżeli my popatrzymy na pierwszy temat, jaki dzisiaj był odnośnie WB Electronics i tutaj Warmate'ów, które na Ukrainie cieszyły się swego czasu bardzo dobrą opinią, dalej się cieszą. Natomiast my potrzebujemy tego w większej ilości. Słuchajcie, jakby nie patrzeć, w większej ilości. No a o tym wszystkim tutaj pisze też na łamach Defense24 Jakub Palowski, który przygotował ten materiał i polecam naprawdę ten materiał, bo to tylko pokazuje, jak ważne jest dzisiaj z perspektywy tego, co się dzieje za wschodnią granicą, dostosowania pewnej taktyki i tego, co się dzieje na froncie. Oczywiście mówi się, że my tak walczyć nie będziemy, generał Kukuła tak mówi, natomiast generał Kukuła powinien obserwować bardzo mocno to, czy na przykład będziemy faktycznie mogli liczyć na swoich sojuszników, bo dzisiaj, mając w perspektywie to, co robią Stany Zjednoczone, możemy mieć pewne obawy, czy aby na pewno będziemy mogli korzystać pełną parą z tego, co oferują nam sojusznicy. Ja bym tak pewny nie był. Zawsze jest pewna zasada, jeżeli liczysz, to licz na siebie i to jest najważniejsza rzecz. Przypominam, 39 rok, gdzie oczywiście nasi sojusznicy wypowiedzieli wojnę, pomoc nie dostarczyli w odpowiednim czasie, no bo nie mogli dostarczyć. I też tutaj bardzo materiały fajne się pojawiły, różne, że tak naprawdę ani Francja, ani Wielka Brytania nie były przygotowane do wojny, nie mogły udzielić takiej pomocy, jaką myśmy zakładali, jaką się zobowiązali. Natomiast szybkość tej kampanii pokazała, że no niestety tak nie będzie. Drony to jedno, ale technologie walki radioelektronicznej przeciw dronom są również ważne. Oczywiście, że tak, jak najbardziej, że są ważne, tylko że teraz ogromnym problemem są drony na światłowodzie i tutaj zakłócanie. Nie, chociaż mówili i śmiali się gdzieś ostatnio żołnierze na linii frontu, że najlepszą przeszkodą dla drona na światłowodzie jest drut kolczasty, więc <laughs> no coś w tym jest, prawda? <laughs> Więc może być. Natomiast możemy się pośmiać, ale raczej żołnierzom nie do śmiechu. Tym bardziej, że te strefy są ogromne i na każdym kroku, słuchajcie, drony dają się znaki jednej i drugiej stronie. <laughs> Dziś YouTube mnie nie lubi. Słuchajcie, nie ma co przesadzać. Damian, oczywiście, że nie. No, jeżeli mówimy o jakiejś zdradzie, to ja bym się zastanowił, czy aby na pewno możemy mówić o zdradzie. Czy też nie mówić o zdradzie, bo dobrze wiemy, czy we Francja i Wielka Brytania była przygotowana do wojny, czy nie. A dobrze wiemy, że nie byli przygotowani. Zresztą zapłacili i jedni, i drudzy za to. Natomiast, no wiadomo, budowało się sojusze, które tak naprawdę były nic nie warte. Przynajmniej w mojej ocenie. Słuchajcie, przejdźmy do następnego tematu. I teraz wam powiem, dlaczego to takie ważne. Przypomnijcie sobie poprzedni materiał, jaki robiliśmy z Maćkiem i mówiliśmy tam o lekkiej haubicy LG-1 francuskiej, która była oferowana polskiej armii, a dokładnie obronie terytorialnej. No i dzisiaj okazuje się, że na Międzynarodowej Konferencji Artylerii w Toruniu znalazła się też propozycja, zgadnijcie czyja. Myślę, że ten pojazd, który widzicie tutaj, już wam wszystko podpowiada.
Więc myślę, że się skapniecie, o co chodzi. Bo oczywiście, no dobra, nie będę was trzymał w napięciu. No i tu mamy amerykańską ofertę koncernu AM General skierowaną do Wojsk Obrony Terytorialnej, a przedstawiła ona samobieżną haubicę Hawkeye kaliber 105 mm jako nową wersję, jaka została przedstawiona. No i słuchajcie, lekka haubica, tutaj M20, ona jest taka, słuchajcie, pochodna troszeczkę M119, kaliber 105, mogąca strzelać na dystansie od 11,5 do 19,5 km, w zależności od użytej amunicji. Szybkostrzelność stałą określono na 3 wystrzały w ciągu minuty, zaś podczas potrzeby do rozstawienia i rozpoczęcia strzelania okres wynosi 90 sekund. Tam francuska chyba miała 30 sekund, ale ona była ciągniona, a tutaj mamy załadowaną na pojeździe. Natomiast może się okazać, że ta haubica w razie potrzeby może nawet wystrzelić 8 pocisków w ciągu jednej minuty. O ile dobrze pamiętam, francuska chyba miała 9 albo 12 na minutę. No i tutaj przy stałym strzelaniu wartość w ciągu minuty maleje do 3, czyli spada ten okres, czyli nie możemy zbyt długo na niej strzelać tak szybko. No i teraz masa pojazdu, czyli Humvee, 4 osoby, do tego haubica, 6 ton, 400 kg, więc no, troszeczkę sobie to waży. Natomiast ta haubica samobieżna była testowana przez armię amerykańską i ukraińską. No i tutaj dość fajnie się sprawdzała. Zobaczymy czy, bo nawet tutaj były próby też na Strikerach i na Supacat Extenda, więc zobaczymy, czy będzie, bo u nas jest proponowana na Legwanie, żeby to zamienić na Legwana i na, przynajmniej tak tutaj proponowali, żeby to osadzić na Legwanie. Słuchajcie, no nie wiem, coraz więcej takich propozycji, zobaczymy. Co wy tu dobrego piszecie? Kurde, Marcin, czy pierwsi takiej konstrukcji... No, panie, oczywiście, a taczanki to co? <laughs> A później we wrześniu też mieliśmy taczanki. Też wykorzystywaliśmy pomysły, które się sprawdzały, tak? Więc tutaj jak najbardziej. Natomiast czy systemy przechwytujące elektronikę dronów są skuteczne przeciw dronom na światłowodach? Czy ktoś coś wie? No, słuchajcie, są różne próby, że tak powiem, znalezienia sposobu na światłowody.
Dopóki się nie przerwie tego kabelka, to jednak jest problem. Słuchajcie, te pajęczyny na niektórych sektorach to wręcz zaczynają po prostu wszystkim przeszkadzać, ale to się ciągnie bardzo mocno. Najnowszy materiał, jaki się już pojawi prawdopodobnie w poniedziałek z gościem zacnym, mówi, że no słuchajcie, tam gdzie do tej pory było w miarę bezpiecznie, teraz już nie jest bezpiecznie, właśnie przez światłowody, które docierają na duże głębokości. Natomiast wszystko jest przed nami, że tak powiem. Szukanie pewnej tarczy na miecz albo miecza na tarczę, więc tutaj wszystko zależy od tego, jak będzie to, że tak powiem, jaka będzie próba wykorzystania czy też zastosowania. Słuchajcie, propozycja amerykańska, no to nie jest pierwsza, mieliśmy wcześniej francuską. Natomiast jakby tu Maciek był, to bym powiedział, zaraz, zaraz, zapytaj Tomka. Tomek by ci powiedział. Oczywiście kaliber 105, tak? No to mamy. Dobrze, co mamy dalej w zanadrzu? No, słuchajcie, mamy w zanadrzu jeszcze jeden temacik. To nie taki zły. Bo jak kiedyś Maciek opowiadał, była próba zawiązania współpracy pomiędzy Polską a Tajwanem w sprawie dronów. Powód jest oczywisty, aby obejść, że tak powiem, embarga, czy też problem komponentów z Chin. No i słuchajcie, wszystko dobrze się skończyło, bo jak poinformował Money.pl, Polska i Tajwan podpisały porozumienie, czy memorandum, może tak, o współpracy w zakresie rozwoju niezależnego od Chin łańcucha dostaw dronów. Słuchajcie, no i tutaj mamy coś więcej, bo na początku grudnia tajwańskie zrzeszenie Teddy Boa, wspierający pomysł dronów i Polska Izba Systemów Bezzałogowych podpisały memorandum o współpracy. Celem porozumienia jest rozwój łańcucha dostaw dronów, który nie będzie uzależniony od Chin. Umowa, którą podpisano w Polsce, ma na celu wzmocnienie relacji pomiędzy tajwańskim a polskim przemysłem dronowym. Były już przymiarki do dronów, były też przymiarki i zakupy dość dużej ilości komponentów, więc mamy już memorandum o pełnej współpracy. No i wspólne działanie obejmie nie tylko tworzenie niezależnego łańcucha dostaw, ale także integrację systemów dronów oraz wsparcia dla przepisów korzystnych dla rynku. Zawarte porozumienie przewiduje również planowanie wspólnych testów podczas międzynarodowych wystaw technologicznych. No i tutaj minister gospodarki Tajwanu, nie zmuszajcie mnie do czytania, Kung Ming Xin, podkreślił znaczenie umowy, zwracając uwagę, że kwestia bezpieczeństwa oraz konieczność ustanowienia łańcuchów dostaw niezależnych od chińskiego wpływu. No i tutaj też ma w sumie powiedział coś miłego, bo w zeszłym roku Polska była największym rynkiem eksportowym dla tajwańskich dronów, co Maciek też zaznaczał. No i to też świadczy o rosnącym tutaj, że tak powiem, pewnym porozumieniu i współpracy pomiędzy Polską a Tajwanem. No i co ciekawe, Prezes Zrzeszenia Teddy Boa zaznaczył, że konflikt zbrojny między Rosją a Ukrainą zmienił międzynarodowe przygotowania obronne, a z dronami stającymi się kluczowym elementem bezpieczeństwa narodowego. Dlatego od początku swojego istnienia organizacja dąży do integracji tajwańskich firm wyprodukujących drony i współpracy z przyjaznymi państwami, aby pomóc członkom w zwiększeniu ich globalnej konkurencyjności. Teddy Boa założona została w 2024 roku przez tajwańskie Ministerstwo Spraw Gospodarczych, wspiera rozwój przemysłu dronów na Tajwanie, promuje także innowacje oraz pomaga krajowym firmom w wejściu na międzynarodowe rynki. No, czyli takiego mamy takie korpo, które tutaj auspicjami rządowymi wspiera. Słuchajcie, no bardzo dobra informacja, bo słuchajcie, wiemy, z czym zderzyli się Amerykanie podczas ostatniej blokady, że tak powiem, pewnych elementów dla amerykańskich firm produkujących silniczki, czy tam nie silniczki. No i teraz wiemy, że największym też producentem pewnych rzeczy jest Tajwan, więc taka współpraca między Polską a Tajwanem na pewno nie spodoba się Chinom. Na pewno będą Chiny bardzo nas obserwowały, bo im się to raczej nie podoba. Słuchajcie, no a my na tym możemy naprawdę skorzystać i to bardzo mocno. No, jeżeli dostaniemy pewne technologie, pewne rozwiązania z Ukrainy, no to słuchajcie, to też będzie miało dla nas wielkie znaczenie, przynajmniej w mojej opinii. Dobrze. Co my tam jeszcze mamy? No, drony są może najlepszej i najszybszej budowy na Wolf, ale natomiast u nas jest problem z wojskiem, a dokładnie z dowództwem i z generalicją. Do tej pory nie mamy ani koncepcji użycia dronów rozbudowanej, ani filozofii użycia dronów. Mamy tylko powiedziane jako drony, które mają rozpoznawać, no oczywiście uderzeniowe jakiś tam zamysł jest, ale ja nie widzę żadnej, że tak powiem, taktyki, ani nic. Nie wiem, może skorzystamy na ukraińskiej. Ostatnie filmiki, jakie się pojawiły z ukraińskiej 155, będzie jutro w raporcie, już teraz zapraszam. No pokazują, jak na filmiku można zobaczyć, jak działają ukraińskie drony, artyleria i to drony różnej maści, bo już teraz możemy powiedzieć o pewnych zmianach zachodzących też na Ukrainie, gdzie mamy różnej maści drony, czy to rozpoznawcze, czy uderzeniowe, czy też nadzorujące, czy też korygujące, czy mamy przechwytujące, uderzeniowe, bombardujące. Słuchajcie, dochodzimy do specjalizacji. Do specjalizacji w różnych dziedzinach. Mamy kolejne jednostki ukraińskie, które stają się jednostkami dronowymi. Oczywiście zawsze wszystko ma swoje plusy i minusy. Wiemy, że pogoda negatywnie też tutaj działa na użycie dronów. Natomiast Nie wyklucza ich. Ogranicza pewne możliwości, ale nie wyklucza ich z pola walki. Dopóki nie znajdzie się bicz na drony, a w mojej opinii i w moim mniemaniu nie szybko się to stanie, przynajmniej przez jakiś okres czasu, no to możemy sobie wdrażać. Możemy sobie wdrażać, jak tylko możemy. Słuchajcie, przetaszczyłem 5 materiałów, przynajmniej 3 moje, 2 Maćka. Resztę zostawiłem mu na wtorek, może się uda, bo ja we wtorek mam dniówkę. Teraz czas na jego. Słuchajcie, jakie tam pytania? Najlepsze, co ma Ukraina, to te drony. Szczątki, co atakują ruskie... No tak, no mają, zresztą mają pełną gamę różnych dronów, jakie sobie tylko zażyczą, znaczy zażyczą. Mają bardzo mocno rozbudowaną... Cześć Black, witaj bardzo serdecznie. Mają naprawdę sporo tego, więc tutaj też kwestia, do czego potrzebują dronów. Oczywiście wiadomo, że pole walki to pole walki, atakowanie zaplecza, atakowanie głębokich tyłów, gospodarki, infrastruktury krytycznej. Słuchajcie, wszystko, wszystko. Natomiast jak popatrzymy na nas, słuchajcie, no to my mamy, dobra, no jasy mamy, no i tyle, tak? Co więcej. Po co w takim razie inwestować w coś, co wymaga do każdego efektora tyle samo operatorów? No jeżeli mam 100 dronów i mogę sobie w gotowości trzymać 99, atakuję jednym, tak naprawdę nie potrzebuję 100 operatorów, wystarczy mi jeden operator. I tak to mniej więcej teraz na Ukrainie działa. Tam jeden operator zarządza chyba do 24. Chińczycy nawet teraz bawią się 100 dronami, o ile dobrze. Więc mniej więcej tak to wygląda. No wiesz co, Black, od ponad 2 godzin było powiadomienie, ale to jak zwykle YouTube przy przeciążeniach ma problem. Tak, Damianie, zgadzam się w zupełności z tobą. Wiedza jest bezcenna, bo to jest wiedza nie tylko z użycia własnych dronów, ale też wiedza z tego, jak używa jej przeciwnik. To jest naprawdę coś bezcennego, co dla nas może być naprawdę bezcenne, bo my nie mamy takiego kontaktu i naprawdę, witaj Grzesiek, nie mamy takiego kontaktu, nie toczymy wojny, natomiast Ukraina toczy wojnę, ma swoje wypracowane taktyki i ma też po części rozpracowane, że tak powiem, rosyjskie taktyki i użycia dronów, więc to jest też bardzo ważne.
Słuchajcie, no pół godzinki. Szybko to uwinęłem. Więc zapraszam już jutro. Zapraszam Was już jutro na 8:30. Ja oczywiście będę w pracy. Mam nadzieję, że może się uda. Zobaczymy. Natomiast ja Was już teraz zapraszam. Będzie o czym mówić. Pojawił się sukces. Zobaczymy, omówię go. Natomiast już teraz 8:30 witałem, widzimy się. Pozdrawiam. Trzymajcie się, miłego wieczoru. Cześć.